Cześć, witajcie. Dzisiaj na tapecie Clio cztery i kasowanie inspekcji serwisowej. Potrzebna nam będzie karta. Wkładamy ją do czytnika. Schodzimy na tym przyciskiem, o, tutaj jak widzicie, do odstęp od przeglądu. Przytrzymujemy ten przycisk. I teraz co mamy? dziesięć miesięcy i tutaj zrób przegląd za. I znowu przytrzymujemy ten przycisk i patrzymy, co się dzieje. I jak przestało nam mrugać, znaczy, że się zapisało, puszczamy przycisk. A już widać, że kontrolka nam zgasła. Wyciągamy kartę, wkładamy z powrotem i proszę bardzo, inspekcji już nie ma. To tyle, trzymajcie się, pozdro.